Witam wszystkich, tutaj mam paczkę. Przysłał ją, znaczy kurier przywiózł, przysłała firma. <clears throat> Zaraz zobaczę, jaka firma. Zaraz zobaczę, jaka to jest firma. Ciach, ciach, ciach. Agristar. To jest ta firma. Tam zamawiam od dawien dawna. Znaczy niedużo tam akurat zamawiałem ostatnio, ale kiedyś. No tutaj są wypełniacze. Są wypełniacze i wypełniacze i wypełniacze. Fajnie, to co niepotrzebne, to się wpakuje tutaj. I tak, główka do kombajna John Deere 2265. Zamiennik. To jest rzecz pierwsza. Główka do kombajnu. Główka do kosy. Do headera tego kombajnu. Dalej, co tam jest? O, ale coś ciężkiego jest. Jag. Co to jest za jag? Dzisiaj jest 19 lutego. No już ona dawno do mnie przyszła. Około 2 tygodnie, może 3. <coughs> Już wiem, co to jest. To jest to. To jest to. Jak się do tego dobrać, kurczę. Nie mam statywu. I mam problem. O, jest. Ciach, ciach. I teraz tak. Takie noże. Co tutaj jest napisane? Nie wiadomo co. Tylko to jest 3 mm gruba. A potrzebowałem, znaczy są 4, no ale 4 mm. No ale nie miał innych, no to wziąłem takie. 4 sztuki. <coughs> To gdzieś tam naprzeciw siebie można pozakładać. A to są stojące. Dobrze mówię? Stałe. Wow. Noże stałe.
Brakuje mi ich 26. To znaczy mam, bo w tej chwili co kosiłem w sierpniu, pierwszy raz tym kombajnem, w ogóle pierwszy raz w życiu, to tam właśnie, żeby już nie inwestować, bo faktycznie też dużo nie kosiłem z sieczkarnią, no to co drugi nóż po prostu wkładałem, czyli 26 to tam podejrzewam, że ich jest 52, może jakoś tak, już nie pamiętam, ale coś koło tego. Ale coś koło tego. I co drugi miałem włożony. A w tym roku już będę ciął słomę na pewno, tylko tyle co sobie zostawię, więc no, więcej inwestowałem w te noże. To jest filtr do hydrauliki. Filtr oleju hydraulicznego kombajnu. To jest numer katalogowy. Takie mam identyczne w nim. One około 200 zł kosztowały. Jeden. Znaczy dwa kupiłem, czyli po 200, może 230. I kolejny. To jest to samo. Jeszcze powyciągałem, to już będzie do Fergusona 30-50 krzyżaki na przednią oś, na pół osie. No i do cztery takie. Co to jest za firma? GMM. Nie wiem, o co chodzi. To jest tak. Co to jest? Dia 26. O. Coś mi się tu nie podoba. 20. No nie wiem, czy to jest 100, kurde. Ale zobaczymy. No 70. Kurde. No nie pamiętam, jakie to miało być, bo kiedyś to zmieniałem. <coughs> 74,6 bodajże. A to jest 78 chyba, że to jest niedociśnięte. Nie, dobrze, 74,6. A 26 97, matko kochana, co to jest? Pewnie to. Pewnie to jest to. 26.
Tak, to jest to. No nic, nie jestem tego pewny, będę musiał sprawdzić jeszcze. Okej. Bo mam gdzieś jeszcze nawet zapasowy z tamtego. No nie wiem, nie pamiętam jak to było. Kiedyś mi się rozwalił, to chyba kupiłem jeden. Już nie pamiętam, to 10 lat temu. W każdym razie jest tak, a nie inaczej. 4 sztuki ich mam. A tutaj to jest do właśnie, potem się ślizgają te półośki. Tylko tak, ja wam to pokazuję, ale nie jestem pewny, że to są te numery i że to będzie pasowało. Będę robił, to się okaże. O, a teraz jeszcze właśnie do... To będzie tak, wyjście z osi przedniej i w środku jest właśnie półoś długa. Co my tu mamy? Jest 40 na 68 na 14. <clears throat> Kombis jakiś. I co to? Corteco. To jest dobre. A to jest wyjście ze zwolnicy? Z piasty? Nie, nie z piasty, tylko z obudowy piasty. Ze zwolnicy. Albo na odwrót. Kurde, już dawno to... Także <laughs> nie jest to film instruktażowy, pamiętajcie. Coś takiego. Ktoś jak zmienił, na pewno ktoś z was zmienił, to dajcie znać, czy to jest, czy to o to chodzi. Bo ja mówię, zamawiałem i to miało być to, ale które do którego to w sumie nie pamiętam. Coś takiego, to zobaczcie ceny, nie wiem, czy komuś to się przyda, czy nie. Główka kosy na samym dole jest. Dziewiątki, jedna sztuka 100, 137, 132 zł. Pon, krzyżak 27 razy. A, 27, tutaj jest. 27 razy 74,5. 27, 26, 97. No to być może to to. Być może to chodzi o te milimetry. Bo wiem, że tu jeszcze było 74, 60, bo dzwonił do mnie człowiek. Właśnie ten pan Damian bodajże, tak. Z tej firmy i mówi, że jest 74,5, 4,6 czy 74,8. W każdym razie, że małe były różnice. Ale w katalogu gdzieś tam wynalazł, że to jest to. No i tutaj są te właśnie ślizgi do półosi. Trzeba będzie z jednej strony wyciągnąć.
I to zrobić. A teraz tak. <clears throat> Coś mi się tu nie zgadza, bo jest czwórka. Tak. Nóż gładki. Chodź no tutaj. No, ostrzyj. Jest. Nóż gładki 4 mm. Nóż gładki 4 mm. I jest dalej przy trójce nóż stały gładki. To nóż stały gładki to jest ten na pewno. Ten, który pokazywałem wcześniej. Gdzie on się podział? Mhm. A ten... Kurczę, nie mam statywu żadnego przy sobie. Patrz tutaj. I ty jesteś czwórka, czy ty jesteś trójka? No. I to jest, zobaczcie, czwórka. Widzicie? Nie widzicie. O, to jest czwórka. Pytałem, czy to jest czwórka. Tak, czwórka. I tu jest napisane, że to jest czwórka. No, widzicie, jaka czwórka? Gdzie on jest? Nóż gładki. 4 mm. To jest to. Czyli kaszana. A to jest właśnie jeden, bo pękł mi jeden nóż i zaczęło drgać całym kombajnem. O. I teraz jest coś takiego. To jest czwórka. Nawet z kawałkiem. No ale on jest brudny. Także. Także to jest czwórka. No niestety. <clears throat> A tu właśnie kupiłem wcześniej trzy sztuki, jedną na zmianę. Dwie myślę, znaczy dwie na zmianę, no ale nie założę. O, jest straszna jest różnica. Kurde, no to teraz będę miał, bo nawet jak się da czwórkę z jednej strony, z drugiej trójkę, to już będzie źle. Trzeba dawać zawsze naprzeciwko, no ale to będę musiał na to zwracać szczególną uwagę. O, takie same są. Czy ten grubszy troszeczkę? Grubszy! Ktoś mnie tu w konia robi. Chyba ta miara. Co, ja nie umiem liczyć? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To już chyba umiem liczyć. A to się wydaje, że grubszy ten ode mnie.
Oszukuję. W każdym razie. No dobra, no będzie tak. Będę zmienił po prostu dwa, jak już trzeba będzie. Tutaj mam jeszcze właśnie jak zaczęło mi hurgotać łożysko. To jest od wysypu na dole w przekładni. Właśnie latem zaczęło mi tam się chrzanić. Znaczy piszczeć zaczęło. No to zamówiłem sobie, ale tam wlałem w międzyczasie olej, coś tam z góry, to jakoś tam wciekło chyba, no bo później do końca żniw dojechało, to mówiłem wam wcześniej. Też to jest jakiś zamiennik. Kurde, ciężko to zobaczyć. Jaka to jest firma? Firma R. Firma R. Albo A. To to. Tutaj mam dwa bagnety zapasowe, też kupiłem przed żniwami. <coughs> No ale się nie przydały. A, no i stalki. I to jest właśnie do Schumachera. Dobre są takie. <laughs> Już wyciągam. Stalki czy nożyki to są? Kurde, jeszcze trzeba się nauczyć wysławiać. O, coś takiego. Nie ma nitów, tylko takie. To są specjalne, to w sklepie. Jak zapytacie, to będą wiedzieli, o co chodzi. Śruby do nożyków. I taka jest specjalna nakrętka. Śruby do nożyków Schumachera. Kurde, ależ widać. Paluchy mam zniszczone, widzicie? Przez zimę od lenistwa. No i dobra. I co ten film wniósł? Nic. Nic nie wniósł do naszego życia, bo nic nie wiadomo. Teraz tak, mam problem jeszcze, bo tutaj mi troszkę zaczęło cieknąć w klasie. Tylko włączę sobie lampę. Da rady? Teraz jak nagrywa, nie da rady. A, nie będzie widać. Tam z tego krótkiego wałka, który wchodzi do zwolnicy, do przodu, właśnie jest któreś z tych, tylko nie wiem, czy, bo to jest do Fergusona akurat zamówione, ale bodajże któreś z tych jest, też pasuje. <clears throat> Tylko jeszcze nie jestem pewny, czy to przecieka mi tam, czy to cieknie, bo to jak się smaruje, to tam właśnie ścieka. I no nie wiem po prostu, czy to jest to, czy to nie jest to. Czy to o to chodzi, czy to nie o to chodzi. A teraz zajdę tutaj.
Zobaczymy, jak to będzie nagrywało. Na razie nic nie widać. O, już coś jest widać. Właśnie tu w Fergusonie. To jest tak, Massey Ferguson 3050. I tam by była chyba ta mniejsza, co? Tak, a tutaj szersza. Tak, na pewno. No i chodzi o to, że mi to się wszystko... O, co on na biegu jest? Wszystko mi się rusza. Kurde, no to fajnie. Zaraz może go wybiję z biegu. O, od razu puścił. No tutaj kombajn stoi. 22, 56, 98 rok. <clears throat> Bardzo dobry kombajn. I jeszcze na takich tych starszych rozwiązaniach. No nie pokażę z tej strony. Może z drugiej pokażę. I to jest problem, bo ten ciągnik jest cały czas potrzebny. O. Kurde. Nie, no on się strasznie rusza, tylko teraz jest napięty. W każdym razie no to jest do wymiany. I to będę wymieniał niedługo. Niedługo czy krótko, nie wiadomo. Na razie pokazuję to, co jest. To, co mi przyszło. Znalazłem jeszcze z zeszłego roku. Na wiosnę kupiłem właśnie, bo tam był lekki przeciek. Taki duży uszczelniacz. <clears throat> To już jest na piastę przednią. Kombi. O, jest tutaj coś. Kombi, kombi. 165 na 90 na 17. Gra i trąbi zespół kombi. O, to Szoko mówi, że tam remontuje, to mówi, że to Corteco to jest bardzo dobra firma, bardzo dobre uszczelniacze. A tutaj to jest, kurczę, to jest taka ciekawa rzecz. To eliminuje luz na... O Jezu, jak to ponazywać?
No i patrz, zapomniałem. I zabrakło słów. To eliminuje, to są podkładki dystansowe, które się zakłada, na przykład tutaj podam ten przykład, tak do łożyska się dociska, piasty, na łożyska piasty się dociska. No i one kosztują, proszę ja was, 150 zł jedna taka, jedno takie coś. Dobra, nie będę wyciągał. To są różne też, ja tam nie pamiętam już jakie długości, szerokości i tak dalej, grubości. No 150 zł, ale znalazłem za chyba 15 zł. Nie pamiętam też w jakim sklepie, nic nie wiem, nic się nie dowiecie. W każdym razie to jest chyba setka, czy 12. Tak, wewnątrz jest setka. Ciach, nie tą stroną. Tak, setka. Czyli jak to ściągniemy, zakładamy to, później łożyska, czy tam w innej kolejności i tym ciach i dokręcamy. To będę starał się pokazać. No, także jest co robić. Tutaj troszeczkę jest namieszane. No ale chciałem dobrze. Często tak jest właśnie. Dobra. Jeszcze ciekawe, czy to będzie się nadawało do tego headera, do tej kosy. 818 numer headera. No i to do niego ma pasować. Dobra, no także to tak mniej więcej wygląda. Myślę, że jak będę to robił, ale to nie szybko na pewno, nie w tym tygodniu, to dam wam znać. Tutaj do Claasa to sobie jeszcze tam zadzwonię, jaki tam jest numer katalogowy, ile to kosztuje i zobaczymy, co tam się dzieje. No i tutaj też będę się brał niedługo już ten siewnik, coś tam trzeba podrobić, podlepić go, podsmarować, zobaczyć, przejrzeć po prostu, czy coś pęknięte, czy jakieś gumy, czy co zerwane, wszystko tam do końca chodziło, nie zaglądałem, także jest ok. No, także pozdrawiam, wszystkiego dobrego.